Witajcie, moi drodzy. Trochę tak nietypowo, ponieważ e, jestem akurat e, nad wodą i teraz nagrywam tak na szybko z telefonu. Zaraz wrzucę po prostu na kanał. Jestem tutaj gdzieś od pół godzinki. <laughs> Wszystko zamarznięte. Cała woda była. Tutaj to jedno jeziorko tylko odmarznięte. Spróbuję coś tutaj zanęcić, złapać. W każdym bądź razie nagrywam na szybko, bo chciałem Wam życzyć wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Alby to naprawdę ten rok przyszły był zupełnie inny, znacznie lepszy od tego, który był teraz, bo teraz to była po prostu tragedia. Każdego z nas w jakiś sposób ta epidemia dotknęła. Życzę Wam ogromnej ryby. Motocyklistom życzę bezpiecznej i szerokiej drogi, żebyście mogli jeździć jak najwięcej, bez żadnych blokad głupich koronawirusowych. Wędkarzom wszystkim życzę jak najwięcej czasu spędzania nad wodą. Z tej strony Adi, pozdrawiam. Dużej ryby.